Cześć! Z tej strony Oskar Wojtnowski z Centrum Nauki Kopernik i dzisiaj chciałbym pokazać Wam jedno z moich ulubionych doświadczeń, które będziecie mogli powtórzyć w domu. Zapraszam. Jesteśmy teraz w majsterni, więc mamy tutaj mnóstwo różnych rzeczy, ale ja wezmę tę, którą Wy prawdopodobnie w domu też macie, a mianowicie szklankę. To jest absolutnie najzwyklejsza szklanka z przywiązanym sznurkiem. Na końcu sznurka jest ciężarek. Sznurek trzyma się mocno i ciężarka, i szklanki. No to przeprowadzamy doświadczenie. Trzymam szklankę tylko i wyłącznie na palcu. Ciężarek chwytam palcami. Co się stanie, kiedy puszczę ten ciężarek? Szklanka poleci na ziemię i się stłucze. Tak, yy, tak strzela zdecydowana większość osób, które pierwszy raz ten eksperyment widzą. A co się stanie naprawdę? Sprawdźmy. Szklanka nie upadła na podłogę i nie zbiła się. Natomiast dookoła mojego palca obkręcił się sznurek. To wszystko przez ten ciężarek. Możemy zobaczyć to jeszcze raz w zwolnionym tempie. Szklanka nie zbiła się przez ciężarek, który przyspiesza i obkręca się dookoła mojego palca. Będzie tak się działo za każdym razem, z tego prostego powodu, że co się wydarzy, kiedy przytrzymam tutaj sznurek? Otrzymujemy wahadło. Czyli ciężarek na sznurku, który dyga raz w jedną, raz w drugą stronę. Jak to wahadło będzie się zachowywać, kiedy ja będę sznurek skracał? Zaczyna przyspieszać, bo z taką samą energią ma do pokonania dużo mniejszy dystans. Tutaj na końcu robi taką odległość, a wcześniej musiało wykonać aż taką, pokonać aż taką drogę. No dobrze. Czy to jest inne wahadło niż to? Tutaj również mamy wahadło, które cały czas się skraca, przyspiesza, aż w pewnym momencie zaczyna obkręcać się dookoła naszego palca.
To doświadczenie możecie bez problemu powtórzyć w domu, choć do ćwiczeń polecam plastikową butelkę z wodą, bo ona, jeżeli się nie uda, po prostu się nie stłucze. Wrzucajcie nam w komentarzach wyniki waszych doświadczeń, nagrywajcie filmy, pokazujcie, co wam wyszło. Dzięki!